Cześć, witajcie na kanale Janusz Biznesu. Dzisiaj troszkę zmienimy temat, jeśli chodzi o biznes. Można powiedzieć, że pójdziemy w trochę bardziej zaawansowany biznes. Chodzi mi tutaj o największe firmy świata, a konkretnie o jedną największą firmę świata, czyli BlackRock. Nie wiem, czy słyszeliście o tym molochu. W sieci jest dosyć spora ilość informacji na ten temat. Ja postanowiłem prześledzić zarówno polskie informacje, jak i informacje z zagranicy na temat tej firmy, jak i samemu też prześledziłem ścieżkę tej firmy. Dorobiła się ona kolosalnych pieniędzy w ciągu ostatnich 30 lat, kiedy istnieje. I postanowiłem sprawdzić tak naprawdę, z czego wynika ewenement tej firmy i czym ona jest, co ona robi, w co inwestuje i dlaczego jest to potencjalnie dla nas niebezpieczne. Co powiesz, jak powiem Ci, że istnieje firma, która generuje obroty większe niż każde państwo świata poza Chinami i Ameryką? Co powiesz, jak powiem Ci, że firma ta ma udziały praktycznie w każdym sektorze ekonomii i w każdej liczącej się firmie świata? Co powiesz, jak powiem Ci, że firma ta ma kolosalny wpływ na wydobycie ropy, ponieważ odpowiada za 70% wydobycia ropy na świecie poprzez różnego rodzaju powiązania i na przykład wycinkę Amazonii. Najciekawsze jest jednak to, że praktycznie nikt o tej firmie nie słyszał, czyli o BlackRocku. Wykonałem kilka telefonów przed nagraniem tego filmu do swoich znajomych, którzy jakby nie patrzeć siedzą w biznesie od paru, parunastu, paru dziesięciu lat i zapytałem się ich na temat tego, czy znają tą firmę. Każdy mi powiedział, nie no Adam, to nie jest Amazon, to nie jest Apple. No a okazuje się, że właśnie BlackRock jest głównym udziałowcem poprzez bezpośrednio firmę BlackRock bądź różnego rodzaju firmy siostry jest głównym udziałowcem w tych największych molochach. BlackRock jest największym nośnikiem kapitału na świecie. To znaczy posiadają duże ilości akcji, nieruchomości, posiadają udziały praktycznie w każdym aspekcie Twojego życia.
7 największych banków Ameryki jest z nim połączone w różnym stopniu, czyli posiadają na przykład 20% udziałów w takim banku, albo 40, albo 50. Czasami wygląda to w taki sposób, że na przykład sam BlackRock ma 20% udziałów, ale już firmy siostry mają na przykład kolejne 20, 40, 60. Co dalej? To nie jest tak, że tylko Ameryka jest tutaj zagrożona, ponieważ jak zapewne wiesz, jeśli chodzi o ekonomię, to jest to wszystko ze sobą połączone. I tak jest tu też tutaj. Jeśli chodzi na przykład o taki przykład tego, jakby można to było porównać do sytuacji w Polsce, to w kwestii na przykład banków głównym udziałowcem Deutsche Banku jest właśnie BlackRock. Tak samo jeśli na przykład mieszkasz w Anglii, na pewno znasz Lloyds Bank, którym też głównym udziałowcem jest BlackRock. Praktycznie wszystkie fundusze inwestycyjne, które proponują prywatne emerytury czy ubezpieczenia, jak AIG czy Allianz, także są umoczone z BlackRock. Nie zdziwi Was także, że BlackRock jest największą firmą, która oferuje domy pod wynajem Amerykanom, co w konsekwencji zawyża ceny samych nieruchomości, jak i całego rynku najmu. No bo jeśli mamy nad sobą firmę, która skupuje hurtowo domy, tak naprawdę nie jesteśmy konkurencyjni dla deweloperów, którzy te domy budują. Tak samo jeśli chodzi o kwestię wynajmu, tutaj też może się pojawić problem tego typu, że jeśli ktoś jest właścicielem na przykład 70% nieruchomości w Ameryce pod wynajem, to może on dyktować warunki cenowe. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, mówimy tutaj o nieoczywistym monopolu, czyli o takim, w którym nie wygląda to w taki sposób, że mamy podmiot A, który sprawuje kontrolę nad na przykład 90% rynku. Tylko wygląda to w taki sposób, że mamy na przykład 5 firm, które łącznie mają 90% udziałów w jakichś firmach i te 5 firm ma w sobie połączenia na przykład z BlackRockiem, czyli BlackRock jest właścicielem podmiotu B, a podmiot B jest właścicielem firmy BlackRock. I to samo między kolejnymi firmami, co tak naprawdę czyni ją siatką jednego dużego koncernu, którym jest BlackRock.
Chciałbym tutaj opowiedzieć także kilka ciekawostek na temat BlackRocka, chociażby to, że posiadają oni na przykład pakiet akcji 3% Coca-Coli, ale też 5% całych akcji Pepsi. Druga kwestia to media. I tutaj pewnie was też nie zadziwię, ale wiecie, że mają one gigantyczny wpływ na społeczeństwo. Większość ludzi korzysta tak naprawdę tylko z telewizji, nie mają internetu, a nawet jeśli mają internet, to patrzą na media głównego nurtu jak Onet, Business Insidery i tak dalej. Tutaj niestety muszę Was znowu zmartwić, ale jeśli chodzi o BlackRocka, to skupmy się najpierw na rynku USA, ponieważ rynek USA myślę, że jest najważniejszy pod tym względem. We wszystkich największych telewizjach USA, jak Fox, New York Times, CNN, ABC, NBC i uwaga, Discovery, ma udziały. Oczywiście mówimy tu o udziałach mniejszych, większych, ale we wszystkich telewizjach liczących się BlackRock ma udziały. Jeśli chodzi o Discovery, mamy tutaj 6,9% akcji, których jest właścicielem BlackRock. A nie wiem, czy wiecie, ale Discovery jest właścicielem chociażby naszego polskiego TVN-u. W związku z tym nie wydaje mi się, żeby była to sytuacja bezpieczna, zarówno dla przepływu informacji, jak i ogólnie firm na świecie, mniejszych czy większych. No i właśnie, a propos tego, czy jako Europejczycy jesteśmy bezpieczni. BlackRock stale, stale inwestuje w Europie drobne kwoty rzędu 18 <laughs> miliardów euro w 810 firm tylko w 2020 roku. Nie chcę tutaj wychodzić na osobę, która jest, wietrzy jakieś teorie spiskowe i tak dalej, ale znalazłem dzisiaj informację a propos tego, kto zajmuje stanowisko vice prezydenta w firmie BlackRock. Nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, czy po prostu może jest wiele osób o takim samym nazwisku, ale pan nazywa się Joshua Rothschild. Dziwna zbieżność nazwisk. Istnieje także wiele innych powiązań, na przykład między dyrektorem BlackRock w Niemczech, a na przykład Angelą Merkel. Dziwne jest to, że te połączenia sięgają tak głęboko, że pani Angela przez dłuższy czas miała nadzieję, że dyrektor BlackRock ją zastąpi po jej odejściu. Warner Media i Disney jest w 90% własnością BlackRock i Vanguard. Vanguard można powiedzieć, że jest takim BlackRockiem 2, tylko odrobinkę mniejszym. Pod koniec 2021 roku firma posiadała łączny majątek, uwaga, 9 trylionów dolarów. Jeśli chodzi o porównanie tego względem państw na świecie i BlackRock miałoby być państwem, to po USA i Chinach BlackRock byłby trzecią gospodarką świata. A pamiętajcie, że mówimy tutaj tylko i wyłącznie o firmie. I na sam koniec chciałbym się Was zapytać, czy macie jakiś pomysł, w jaki sposób takiego giganta można by było powalić albo przynajmniej powoli stłamsić, żeby po prostu ta firma nie miała tak gigantycznego wpływu na nasze codzienne życie. I wymyśliłem kilka rozwiązań, które uważam, że i tak mogą się okazać nieskuteczne, ale jestem pesymistą życiowym, więc może w rzeczywistości wiele osób zrozumie, z czym możemy mieć do czynienia. Powiem tak, jeśli my nie dostrzegamy problemu, nie widzimy w ogóle tego, że taka firma istnieje, a co dopiero widzimy w tym problem, ponieważ część osób może w ogóle powiedzieć, że to nie stanowi żadnego problemu, że taka firma istnieje, no mamy wolny rynek, możemy się rozwijać i tak dalej. Wydaje mi się, że wszystko jest do pewnego momentu. Jeśli firma jest monopolistą praktycznie w każdym sektorze gospodarczym na świecie, to zaczyna się to robić odrobinę niebezpieczne. Ja osobiście uważam, że kupowanie kruszców jako ubezpieczenie i emerytura i odkładanie gotówki w formie fizycznej, póki jeszcze mamy taką możliwość, jest najlepszym rozwiązaniem, ponieważ inwestując w banki, w różnego rodzaju instytucje finansowe, wspieramy też rozwój tego typu firm, bo jakby nie patrzeć, jakbyśmy się tak zastanowili, to czy to będzie Islandia, czy to będzie Polska, czy to będą Niemcy, wszędzie znajdzie się firma, która ma powiązania z tym kolosem. Na koniec przygotowałem na rozluźnienie <laughs> humoru żart.
który ostatnio miałem szansę przeczytać. Jest to trochę żart, a trochę jest to smutne, ale przy stole siedzi katolik, protestant, islamista i Żyd. Katolik mówi, że stać ich na tysiące dzieł sztuki i złota. Protestant mówi, że Rosja przelewa im tyle kasy, że mogliby kupić wszystko. Islamista wyśmiewa ich wszystkich i mówi, że on ma ropę. Za ropę mogą kupić całe bogactwo tego świata. Żyd po cichu pije sobie herbatkę, unosi swoje pejsy z nad herbaty i mówi: ale ja wam nic nie zamierzam sprzedać. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek i trzymajcie się, cześć.